Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać kolejną figurkę od podstaw oraz jak można ukryć spawy, spawiając metodą TIG, a ewentualnie też migometem. Zapraszam do oglądania. Pracę zaczynamy od wywiercenia dwóch otworów. Tutaj może być taka większa średnica, na przykład 8,5, żeby było nam wygodnie zaspawać. Blacha ma około 5 mm. Otwory po wywierceniu dodatkowo sfazowałem z drugiej strony od spodu, czyli tak, żebyśmy mogli lepiej sobie z elektrodą podejść. W taki sposób. Przechodzimy do gięcia nóg. Kolano. Teraz musimy do tułowia to dołączyć. Patrzę, że nie chcę pomylić strony. Tam troszeczkę będę musiał obciąć też. To same ostrze z tego gwoździa. Druga noga. Teraz to musimy tutaj przegiąć w drugą stronę. I też obciąć kawałek. Czyli tak, mamy już dwie nogi. To już jakiś postęp. Teraz przechodzimy do tułowia. To będzie głowa. Już trochę grubszy gwóźdź. Możemy też to zrobić ze zwykłych drutów, coś tu jakiegoś dodać, na przykład jakąś kulkę czy nakrętkę. To już od naszej fantazji zależy.
Dobra, mamy tułów. I teraz ręce. To już ręce to tam jak wyjdzie tak naprawdę. One są w miarę proste do zgięcia. Mamy łokieć. Tutaj możemy trochę jakieś barki zrobić też. Muszę odsunąć. I druga ręka. Łokieć. Trochę jakiegoś barku. Tutaj musimy troszeczkę poobcinać. Niedużo. Jedna noga, druga noga, tyłek i ręce. Ok. Przechodzimy do spawania. Na początku można dospawać kulkę. Niech ta blacha sobie trochę stygnie. Ja zazwyczaj mam takie małe odpadki z drutu, żeby to się trochę lepiej przykleiło. Jeszcze może jeden wrzucę. Tak. I potem jakiś grubszy drut, żeby zalać całość na równo. Tak, trzeba to oszlifować oczywiście. Grzejemy dobrze. I zalewamy. Łączymy też przy okazji. Połączone. Zaspawujemy dziurę.
To niech sobie stygnie. Nie radzę jej dotykać, jest na pewno bardzo gorąca. Dobra, teraz możemy przejść do nóg. Wiecie co, ja może najpierw zespawam te nogi ze sobą. Dopiero później tułów dodamy. Trochę będzie mi wygodniej. Muszę tak zobaczyć, pod jakim to kątem ma być, żeby... O, coś takiego. Ta będzie spawana do podstawki, ta jest tak jakby kopiąca. Połączone. Tak się zastanawiam, czy nie lepiej od razu do podstawki to przyspawać. Czy jakoś lepić po prostu dalej pacjenta. Może od razu go przyspawamy do podstawy. Tu potrzebuję tylko magnesów jakichś. Nogi mamy unieruchomione. To będzie gorsza sprawa. Ja to najpierw sobie przyłapię, a dopiero później zaspawam. Wstępnie wydaje się być ok. Zobaczmy, jak to wygląda. O, jest ok. Trzeba to chyba spawać od razu i jak zaczniemy kombinować, to może być gorzej. Dobra, znowu wrzucam kawałeczki. Może jeden wystarczy. A, namagnesowany.
Dobra. Do gwoździa, do łebka gwoździa mam już przyspawany taki naddatek. Zalewamy powoli. Czyli łączymy najpierw podstawkę porządnie z tym, co dolaliśmy. I można zalewać. Tu trzeba dolać, bo duża dziura. Zrobiło się gorące. Dospawuję tułów. Lekko to jest tak pochylone. I tak będzie lepiej wyglądać. Już to nie było celowe. Można oczywiście wyprostować, jak ktoś chce. Tam jeszcze da się to przegiąć. Najlepiej tuż po spawaniu, wtedy jeszcze jak jest ten drut ciepły. Trochę za bardzo był pochylony. Tak zbliżę do kamery trochę i podniosę. O, no tak. Czy będzie słabo to widać. Czas na ręce. Ajdź trochę. Nie to miałem na myśli. No dobrze, jest tylko przyłapane. Może druga ręka będzie lepiej tu wyglądać.
No i teraz nie mogę się zdecydować. Słabo widzicie. Figurka się buja na spawach jeszcze. <laughs> Nie pomaga to w spawaniu. Tutaj obspawamy tylko ręce. Tylko tak, żeby to mi trochę było wygodniej, to muszę o tak. Jeszcze tutaj zalejemy. Dobra. Figurka gotowa. Zaraz przestawimy znowu kamerę, bo tutaj nic nie widać. A tak wygląda figurka w całości. Przypomina mi pewnego piłkarza na literę K, ale on już nie gra, to więc nie będę może mówił. Szybki projekt. Na kanale znajduje się dużo więcej różnych filmów. I też będziemy całą masę wstawiać, więc jeżeli macie ochotę, subskrybujcie. To tyle. Dzięki, na razie, cześć.